Wystarczy, że raz podlejesz paprykę tym roztworem, a urośnie jak szalona. Ten prosty nawóz dostarczy roślinie wszystkich niezbędnych składników, a efekty zobaczysz w krótkim czasie. Przygotuj litrowy słoik i wlej pięćset mililitrów ciepłej wody, ale nie gorącą. Dodaj do niej jedną łyżkę drożdży suszonych. Dzięki zawartości witamin i minerałów wpływają na zdrowie roślin, przyspieszając ich wzrost. Zamieszaj wodę. Kolejny składnik to cukier. Cukier dostarcza energii roślinom, wspomagając procesy metaboliczne i fotosyntezę. Zadziała jak aktywator, pobudzając rośliny do szybszego rozwoju i lepszej kondycji. Zamieszaj, zamknij słoik i odstaw w ciepłe, ale ciemne miejsce na dwie godziny. Po tym czasie uszykuj jedno większe wiadro z ciepłą wodą. Wlej do niego wodę z drożdżami i wszystko wymieszaj. Otrzymasz skoncentrowany nawóz do podlewania. Taki roztwór wystarczy na podlewanie dziesięciu roślin, po jednym litrze na każdą. Dostarczysz paprykom niezbędnych składników i pobudzisz je do wzrostu. Stosuj nawóz codziennie, jeśli to konieczne. Będą owocować jak nigdy.